Witam Was bardzo serdecznie, tutaj Kielomaniak i zapraszam do y, specjału, czyli dziś odpowiadam na zadane pytania y, przez Was. Także już przechodzę do pytań. Ostatnie pytanie w samym dole, czyli pierwsze zadane przez y, Manę Spok. Jeśli y, pomylę się ogólnie przy y, niku, to z góry przepraszam, ponieważ nie sposób przeczytać wszystkich dobrze. Dobrze. Y, także czytam y, pytanie i komentarz w sumie. Gratuluję, dwa miechy temu był filmik na dwieście widzów, a teraz masz już pięćset. E, co zamierzasz nagrywać po Heroes trzy? Ogólnie Heroes trzy, wszystkie e, dodatki. Na pewno któryś z tego jeszcze wybiorę. E, następnie myślę o Heroesie Online. E, już niedługo wyjdzie e, full wersja, póki co jest to zamknię-, zamknięta e, beta. E, staram się na razie dostać się do tej bety. E, zainteresowała mnie ta gra. Być może to będzie udana gra. Zobaczymy. Kolejne pytanie. Dawid Lewandowski. Zagrałbyś ze mną w Lola? Oczywiście, żebym zagrał. Mój nick to Kielomaniak. Wystarczy się odezwać na LoLu. Dobra. Kolejne pytanie. Erikson K R K. Czy nagrałbyś Civilization pięć? Myślę, że póki co nie. Trzymam się ustalonych zasad przeze mnie, ale może kiedyś, czemu nie. Dobrze. Kolejnym użytkownikiem, który nam zadał, był T V Mogi. Dobra, jako pomysłodawca mam kilka pytań. Z kimś nagrasz tylko Lola, czy inne gry też wchodzą w, w grę? Myślę, że każdą grę mogę z kimś nagrać. Oczywiście musi mi się spodobać. I, i to było chyba tyle w tym temacie. Czego nagrywasz? Ponieważ lubię nagrywać, chcę kiedyś na tym zarabiać. No i zobaczymy. No, na razie, jak wiadomo, ciężko się być na, na YouTube, na YouTube, ponieważ już jest dużo youtuberów i dużo ludzi nagrywa. Każdy próbuje, naprawdę jest bardzo ciężko. Dobrze, znaleźć się, złapać swoich odbiorców. Kolejne pytanie. Jeśli jesteś na studiach, czy pracujesz? Aktualnie pracuję, ale od października idę na studia. I następne, co polecasz, abym zmienił, poprawił w moich filmach? Nie widziałem tych filmików, powiem szczerze, bądź widziałem kiedyś, dlatego muszę sobie przyglądnąć je i wtedy napisać ci prywatną wiadomość. Dobra, następny użytkownik to Karol Nowakowski. Nagrasz jakiś filmik trzydziestominutowy z Margonem, jak ekspisz na jakiejś postaci. Oczywiście nie ma problemu. Wydaje mi się, że już nagrywałem e, takie właśnie e, filmiki, tylko musisz sobie, Karol, poprzeglądać poprzeglądać yy, playlistę yy, Posłannik Margonem. Bartosz, masz, Bartosz Cywrus, Cyrwus, masz dziewczynę? Yy, aktualnie nie mam, niedawno zerwałem. Yy, aktualnie jestem singlem, ale powiem wam szczerze, że nawet lepiej, więcej swobody, mniej reguł. Kolejne pytanie to Jakub Rudnik. Słyszałeś o grze Battlefield Heroes? Jak nie, to zobacz. Słyszałem. No i w sumie tyle w tym temacie. Słyszałem, widziałem. Dosyć gra, ale na razie nie miałem przyjemności w nią zagrać. Kolejne pytanie to Admiral Wladimir. Jak masz na imię? Moje imię, moja godność to Krzysiek. Dobra. Kolejny nick to Minecraft Madaren. Ile masz lat i czy pracujesz? Mam dwadzieścia jeden lat i pracuję. Jacelinio, gratuluję Kielo, dzięki. Jacelinio, i byś polecił mój kanał na YouTube, tak jak ja twój. To nie pytanie. Chyba że takie retoryczne, bardziej z wykrzyknikiem. Pomyślimy, pomyślimy. Dobra. Bartku kropka p l. Jak dostałeś się na Hermes? Ja aktualnie jestem na Heliosie, także nie wiem, skąd się wziął ci Hermes. Jeśli chodzi o Helios, dostałem zaproszenie od kolegi, w sumie pomógł mi dostać się na ten świat. Czy Margonem nadal będzie główną serią? Powiem tak, dwa odcinki w, w tygodniu to i tak dużo, ponieważ tak się wydaje, ale pięć odcinków w tygodniu z każdej serii naprawdę dużo czasu mi pochłania, dodatkowo praca i jakieś sprawy prywatne. Dlatego będę się starał trzymać rozpisu, ale wiadomo, czasem są sprawy ważne i ważniejsze, dlatego nie miejcie do mnie żalu, jeśli czasem czegoś nie nagram na czas. Kolejne pytanie, czy będziesz kupował psy, by mieć wyczerpanie? Oczywiście tak. dwanaście złotych miesięcznie to nie jest dużo jak dla osoby pracującej, także nie widzę przeszkód. Kolejne pytanie, czwarte, czy będziesz z tyłu kupował P S F? Na razie nie będę kupował P S F karty, normalnie yy, telefonicznie. Yy, Od ilu subskrypcji zaczęło Ci przybywać ich dużo? Yy, czy dużo to nie wiem, ale około dwustu yy, ruszyło już fajnie. Znaczy się przybywało mi około dziesięciu widzów dziennie. To nie jest jeszcze dużo, ale zawsze to coś. Yy, czy ktoś cię promował? Yy, tak, gdy miałem mało widzów, promował mnie yy, brat. Yy, teraz już mnie w sumie nikt nie promuje. Lemisto jeden dwa trzy. Będziesz dużo tego Lola nagrywał. Póki co będę, będzie odcinek jeden w poniedziałek, ponieważ nie jestem jakimś specjalistą z Lola, a dzień w dzień potrafię zagrać parę meczy i dzięki czemu zdobywam to coraz więcej doświadczenia i jestem dużo mądrzejszy, sprytniejszy. Dlatego yy, chcę jakiegoś tam czempiona przygotować się, trochę w niego pograć i wtedy coś nagram.
Następnym naszym pytającym jest Strzeszewski sześć siedem. Ile masz dotychczas kasy na Zorzy? W tym momencie mam dwa miliony. Miałem swego czasu siedemnaście milionów, ale niestety mój kochany zastępca yy, pożyczył sobie pieniądze na wieczne oddanie. Ale teraz już poznałem się na osobie, yy, także nie mam do niej żalu. Yy, to nie są yy, duże pieniądze. Takie pieniądze można w tydzień zarobić, ale przynajmniej wiem, na kim można polegać, a na kim nie. Tu już pominąłem, pominąłem ziomek z Wodzia. Nagra specjala z Margo. Mogę nagrać, tylko powiedz mi, na czym by to polegało? Czy może jakiś pomysł? Marcin Paszek. Co robisz w wolnym czasie, który masz na Zorze w łowcy? Na łowcy. Oczywiście rozmawiam ze znajomymi, zajmuję się sprawami klanowymi, stoję na licie, szukam Herosa. Symek Blader. Masz konto na Lelwani. Jak tak, to jaki level i jak się nazywa? Moje konto na Lelwani to Kielomaniak, level pięćdziesiąty, profesja mag, wystarczy ci. Mesiak S. Jak oceniasz swojego, swojego skilla w Lola? Yy, powiem tak. Yy, w tym momencie osiągnąłem poziom trzydziesty, czyli już niedługo będę yy, grał rankedy. Yy, także myślę, że Riot Games yy, zweryfikuje moje umiejętności i umieści mnie w danej, w danej e, lidze. Także już niedługo zobaczymy. E, myślę, że zaspokoiłem niektóre, e, niektórych użytkowników, także e, dzięki i jeszcze raz e, dziękuję za pięćset subskrypcji.